Dzisiaj moim gościem jest Michał Rej.
Dzień dobry.
Michał jest rajdowcem, byłym.
Byłem.
<laughs> Aktualnie zajmuje się wyprawami offroadowymi. Powiedz mi, jak zaczęła się w ogóle Twoja historia z motoryzacją? Kiedy to było, w jakim wieku?
W wieku dwudziestu lat zrobiłem licencję rajdową do Mistrzostw Polski. Półtora roku później zdobyłem tytuł wicemistrza Polski w klasie N trzy, tej najmocniej obsadzonej, przegrywając z Januszem Kuligiem świętej pamięci. Rok później wygrałem rajd zimowy w grupie N i się rozstałem ze sportem motorowym z Mistrzostwami Polski, układy sponsorskie. I złapałem bakcyla rajdów terenowych, no bo człowiek jak ma tę benzynę we krwi, to nie, nie usiedzi bez, bez motoryzacji. Tworzyłem offroad, taki ten ciężki wyprawowy w Polsce, rajdy, ściganie się w rzekach, błotach takich głębokich. I w dwa tysiące trzecim roku złapałem bakcyla wypraw. Czyli nie samego taplania się w błocie, ale spędzenia w tym samochodzie często miesiąca, jak nie dłużej, ale poznawania świata niedostępnego dla dziewięćdziesięciu pięciu procent ludzi.
W jakich miejscach już byłeś?
Wow. <laughs> Moją specjalizacją i ulubionym miejscem jest Syberia i Azja Centralna, ale też dwa i pół miesiąca spędziłem w Australii, objechałem całą Australię, Islandię. Także troszkę tego, troszkę tego było, no jeszcze kupę różnych mniejszych wypraw.
A mm, która z wypraw była taka dla Ciebie najważniejsza?
Słuchaj, na pewno to jakby było dwuczęściowo, czyli dwa tysiące dziewiąty rok, jako pierwszy na świecie wytyczyłem możliwość objechania Bajkału od północy, dotarcia do Tyndy, północną drogą nad Bajkałem. I w tym w zeszłym roku dokończyłem to, czyli objechałem w, jako jednym samochodem bez wsparcia Bajkał w koło, co również dokonałem jako pierwsza osoba na świecie.
Czyli wcześniej, jeżeli ktoś chciał objechać Bajkał, to musiał na dwa, trzy samochody jechać, żeby sobie pomagać?
Tak, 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 tak wcześniej było. Były ekipy, dwie czy trzy ekipy estońskie, rosyjskie, które to objechały, było po cztery pięć samochodów.
A jak to jest z kobietami? Czy jak organizujesz takie wyprawy, to kobiety też biorą w nich udział?
Też oczywiście.
Nie jest to zbyt trudne?
Mo- znaczy nie akurat może w objechaniu Bajkału i, i wytaczaniu drogi wokół północnej strony Bajkału, ale w lżejszych wyprawach tak, to nie ma z tym, nie ma z tym problemu. W zeszłym roku jechało ze mną dwa samochody, jeden samochód był, znaczy dwa samochody holenderskie i w jednym samochodzie była załoga kobieca, matka z córką.
I dawały sobie radę?
Dawały bez problemu, lepiej od, od swojego męża.
Super. Powiedz mi, czy mm, kobiety często biorą w ogóle udział w takich wyprawach, bo mimo wszystko jest to domena męska. Trzeba mieć siłę, żeby wyciągnąć ten samochód, żeby ogarnąć to wszystko. No są warunki też kiepskie, nie ma się gdzie umyć, wysikać.
Każde drzewko to toaleta, a jeżeli chodzi o umycie, chusteczki dla dziecka mokre zastępują prysznic.
Także wszystko można zrobić i co niektóre kobiety właśnie w, znaczy w, w ten sposób korzystają, no bo jak nie ma dostępu do wody. Natomiast na takich wyprawach dalekich raczej jest tak dość luźnie, traktuje się po prostu, jak faceci idą w jedną stronę rzeki, kobiety w drugą stronę rzeki, jest normalna kąpiel po prostu w rzece i, i tyle. No, wykorzystuje się te miejsca, gdzie jest woda. I to nie ma tego, że, że wybrzydzamy, tylko wykorzystujemy.
Mijacie dużo miast, wsi. Powiedz mi, czy były jakieś perypetie z ludźmi, którzy mieszkają w tych dzikich zakątkach dla nas?
Znaczy, jeżeli chodzi o męską stronę, to było różnych parę, natomiast jeżeli chodzi o jakby perypetie związane z kobietą, to kiedyś w Turcji na pograniczu z Irakiem, czy z Iranem, nie pamiętam dokładnie, w którym to było miejscu, w to był Kurdystan, kolega, który jechał z dziewczyną, nieopatrznie ona weszła za nim do kawiarni. No i rozpętała się taka burza, że mało nas tam nie, po prostu nie, nie rozstrzelali. Ponieważ złamaliśmy święte prawo w ogóle, nie, kobieta nie ma prawa wejść do, do kawiarni, bo to jest naruszenie rytuału wszystkiego muzułmańskich, które tam były. No i było naprawdę nieciekawie. Dobrze, że się wojsko za nami wstawiło i jakoś uspokoiło tych wszystkich tam miejscowych. Ja raz miałem, ale to dawno, dawno temu, taką przygodę, dwa tysiące trzeci rok w Jakucku. Pijany milicjant, Jakut, chciał zabrać mi paszport, ja mu nie chciałem oddać, więc mi włożył lufę kałacha do ust i przeładował go. No nie powiem, żeby było miło.
Chodź, czyli jednak te wyprawy są takie trochę ekstremalne czasami.
Czasami tak.
A powiedz mi, która najbardziej ekstremalna wyprawa była z tych, co przygotowałeś i na których byłeś?
Na pewno, na pewno była to wyprawa dwa tysiące dziewiąty rok, czyli wytyczenie tej drogi wzdłuż bajkalsko-amurskiej magistrali kolejowej, bo to jest tysiąc, jakieś siedemset kilometrów, tysiąc może osiemset kilometrów, gdzie praktycznie nie istnieje droga, nie istnieją mosty. Przeprawialiśmy się przez, przez masę głębokich rzek. Na jednej nie dało rady przeprawić się samochodem, wynajęliśmy ciężarówkę. Ta ciężarówka się zakopała w tej rzece. Wyciągał ją, wyciągali ją takim pojazdem przypominającym czołg gąsienicowym. No także no, różne tego typu takie rzeczy czasami bywają zaskoczeniem.
Powiedz mi, jakim samochodem jeździsz na wyprawy?
Aktualnie Toyotą Land Cruiserem setką.
Dlaczego Toyotą? Wcześniej wiem, że miałeś inny samochód.
Tak, miałem Land Rovera, ale jego zawodność mnie po prostu dobiła, <laughs> więc wymieniłem na to.
Toyota jest uniwersalna, części są wszędzie.
Tak, w Azji nie sposób znaleźć łożysk, które są w wymiarze calowym, czyli angielskim. Natomiast do Toyoty metryczne ponieważ są wszędzie, nie ma żadnego problemu z kupnem gdziekolwiek części do Toyoty. Natomiast do Land Rovera jest naprawdę duży problem. Poza tym no, wygodniejsza, mocniejsza i po pierwsze dużo, dużo bardziej trwała.
Ile trwa przygotowanie do takiej wyprawy?
To zależy od tego, czy człowiek jest laikiem i przygotowuje się do pierwszej swojej wyprawy, to często ludzie przygotowują się rok, półtora nawet. Dla mnie tak naprawdę to jest w granicach miesiąca czasu po zebraniu budżetu.
Ty się tym zajmujesz zawodowo już. Jeżeli ktoś przychodzi do ciebie z ulicy i mówi: słuchaj Michał, wiem, że robisz jakąś wyprawę, chcę jechać z tobą. Jest taka możliwość?
Jak robię im wyprawę taką, że nie, nie kręcę jakby czegoś, gdzie potrzebuję być w pojedynkę i nie mieć tłumu za sobą, to jest taka możliwość.
Jakie plany masz teraz najbliższe?
Prawdopodobnie znowu Syberia, tylko że ekspedycja, jakiej jeszcze do tej pory nikt na świecie nie wykonał. Będzie ponad trzydzieści tysięcy kilometrów przez takie najdziksze rejony Syberii. Między innymi będę powtarzał te trasy z zeszłego roku, sprzed trzech lat, plus drogę po kościach do Magadanu i stamtąd Wikulskim traktem do Mirnej, to jest najgłębsza dziura na ziemi, kopalnia w Mirnej. I tam te, ten ta, trakt, który prowadzi, on się zaczyna koło Jakucka, idzie cały czas po kole podbiegunowym. Ma tam długość trzech tysięcy kilometrów i do tej pory z ludzi, euro, z Europejczyków, czy w ogóle, z, jak to się mówi w Rosji, z inostrańców, czyli nie miejscowych, przejechał do tej pory dwie osoby. Był to Walter Kolebach, Australijczyk mieszkający w Londynie, motocyklista razem ze swoim kolegą i nikt więcej. To jest fajne.
Często można z tobą nawet rozmawiać, jeśli masz dobre łącze. Wiem, że na Skype'ie jesteś. Ja rozmawiałam, jak byłeś na Islandii. <laughs> Czy są takie miejsca, gdzie na przykład już nie możecie się doczekać, żeby być z cywilizacją? Bo wiem, że jak jedziecie gdzieś w dzicz, to czasami nawet dwa tygodnie nie macie połączenia ze światem.
Nie, połączenie ze światem mamy zawsze.
Macie zawsze?
Zawsze mamy, tylko to jest tak, że nie korzysta się na Skype'ie przez łącze satelitarne, bo są pieruńsko drogie. Jeden megabajt odbioru czy wysłania, obojętnie, sygnału przez Inmarsata, czyli przez te satelity geostacjonarne, to jest dziewięć dolarów netto. Czyli otwarcie na przykład, nie wiem, strony Onetu, czy O dwa, czy czegokolwiek, to jest koszt mniej więcej trzydzieści dolarów. <laughs> Więc to...
No bo często wasze relacje, jak gdzieś wyjeżdżacie, to tak naprawdę są z dnia na dzień publikowane w internecie.
Tak. Pisze się paczkę, robi się paczkę, zmniejsza się zdjęcia, odpala się program pocztowy tylko, który nic w tle, ładuje się, wysyła się i trzeba koniecznie pamiętać, żeby zakazać komputerowi aktualizacji jakiejkolwiek. Natomiast czasy się zmieniają. Powiedzmy sobie szczerze, że w tej chwili łączność G S M jest nawet w Rosji tak rozpowszechniona, że można mieć dwa, trzy dni, to jest wszystko, co można mieć bez, bez łączności internetowej. Wjeżdża się do Rosji, idzie się do punktu, kupuje się przedpłaconą kartę razem z modemem, to tam osiemdziesiąt złotych czy sto złotych, doładowywuje się i jest, jest cały czas łączność. Tak to te czasy się na szczęście skończyły. Wynajęcia terminalów satelitarnych, które są pieruńsko drogie, niewygodne i wredne w użytkowaniu. Trzeba się zatrzymać, ustawić na masce, nastawić go pod, do, do satelity, złapać połączenie, synchronizować. Także to już mamy dwudziesty pierwszy wiek, idzie do przodu.